Dokonajmy zemsty. Zemsty na tej grze. Zemsty i pomsty. Tak nie może być. Teraz może na spokojnie, niepotrzebnie się śpieszę. Tu trzeba spokojnie wszystko. Gruba już przy zapasach siedzi. Okej. O, tu jest bardzo ładny lód. Od razu. Nie ma miejsca. Dobra, i teraz zapasy i rodzina. Mało wody tutaj. Do środeczka. Okej. No, ja już się nauczyłem, żeby nie oceniać początków, bo to i tak jest różnie. Ale chyba tylko jedna osoba jest w schronie. Znowu. No ale zapasów mamy sporo, znaczy zapasów. Wody jest dużo, jedzenia wystarczy raczej. 4 puchy na dwie osoby to raczej w zupełności wystarczy. No dobra. O! Zrzucone skrzynki z zapasami, ok. To elegancko, mamy machę. Uwaga. No i kurde, Buenos Aires, Coco Jumbo i do przodu, proszę bardzo. Żarcia tyle, że łoho ho. Nawet tet nie schudnie. Elegancko. No dobra, Dolores. Hop, hop. Po zakupy. Gruba zasłoniła Rudego swoim ciałem i tam nawet eksplozja atomowa nie ruszyła jej, także oni na pewno żyją, mają się dobrze. Także spoko. Okej. Pam, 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 Tedzio chce wody, proszę. O Boże. To jest jakieś tornado czy trzęsienie ziemi. No dobra, nie mamy latarki, to nic. Dobrze, że maska była w podróży, to nic się nie stało. Tylko kurde. Ten schron ma przetrwać wybuch atomowy, a nie jest w stanie trzęsienia ziemi przetrwać? Jeszcze zależy oczywiście w jakiej skali w ogóle, no ale o, jeszcze puszka. Nie otwierajmy tego. Jakiś nowy zapach. Bogatszego sklimatyzowanym schronem sobie Ruda znalazła. Aż to. A w ogóle tak a propos Rudej, jakoś tak mi się skojarzyło ze sprzątaniem. Kupiłem sobie dzisiaj odkurzacz, <laughs> słuchajcie. Kupiłem sobie odkurzacz, ale nie taki normalny, tylko takiego robota, wiecie, okrągłego, którego się włącza i on jeździ, bo tutaj rzeczywiście po samym psie naprawdę zostają... Mikrofon włączyłem. Po samym psie zostają ogromne ilości kłaków. To raz, a dwa, że się dość mocno kurzy w Warszawie. Nie wiem, czy to jest właśnie taka cecha Warszawy czy coś, ale naprawdę się kurzy totalnie. I za każdym razem wyciągać odkurzacz, odkurzać, schować go, wszystko się po prostu nie chce, więc taki robocik... Tak, Roomba, no dokładnie, Roomba. Więc taki robocik może być całkiem spoko. I mam nadzieję, że się spisze. Zobaczymy, no, zobaczymy. Kurde, mam za dobrze, żeby otwierać. Ale dobra, zaryzykujemy. Ja mam tu za dobrze, ale otwórzmy. O, ruda trochę jest zielona. Ruda trochę jest zielona. Dwie zupki, no dobra. No i nic nie przyniosła. Mamy apteczkę. Dobra, na razie nie wysyłajmy ekspedycji. Radio. Ja tak myślałem, że postawię na nim GoPro i sobie te GoPro będzie jeździło. I zobaczycie, jak mój dom wygląda z perspektywy takiego robota kuchennego. A to by mogło być ciekawe akurat. To może tak zrobimy. To mogło być spoko. Fajnie by było naprawić tę maskę.
To jest jeden, ten pije. Najbardziej zafrasowany tym wszystkim to był pies, bo on nie wiedział w ogóle, co się dzieje i tak patrzył dziwnie, to jeździło. On sobie siedzi, a to do niego jedzie i on biedny spierdzielał gdzieś tam. I to takie było śmieszne. Ja jestem ciekaw, czy jak koty będą, to czy one będą jeździły na tym. Pewnie tak, chociaż to będzie kurde wpyte. Dobra, niech rusza. Grubas. Tak, jakbym zatrudnił cygana do odkurzania, to by mi odkurzył stary wszystko, łącznie z meblami, wiesz, kurde. Ja przychodzę i o, odkurzone, nie ma mebli, kompów, sprzętów, nic nie ma. By, kurde, odkurzył do czysta. Ted zginął? What the fuck? Ej, ale ja kliknąłem, żeby iść po ten w ogóle? O matko. No dobra, ale spokojnie, mamy dużo zapasów, to się może udać. Będziemy po prostu używali radia i będziemy czekali, aż po nas przyjdą. Tylko dlaczego tak? Ja przecież chciałem ten. O, uzupełnimy apteczkę pięknie. Kurde. Jest apokalipsa, kurde, z ten. Gdzieś świat się wali, a ktoś jeszcze w czołgu zakłada pułapki. No po prostu masakra. Unboxing kotków będzie. No myślę, że będzie. Spokojnie, to jeszcze można spokojnie wygrać. Dolores ma dużo zapasów, jeżeli z tym radiem dobrze to się rozegra, to naprawdę jeszcze możemy wygrać. Bo zapasów mamy bardzo dużo, na jedną osobę to jest od groma. O, widzicie, wojskowa transmisja, pyk. Fuck, tylko będzie trzeba przedstawicieli wysyłać chyba. Więc nie wiem, czy na mnie... Chociaż nie, to się nie zalicza chyba jako wyjście. O kurde. Nie kliknąłem czegoś. Fuck, no, za szybko kliknąłem i coś przeskoczyło, nie wiem, co to było. Aha, za drzwiami coś, okej. Okej, dobra. To dobrze. Nie, tutaj jest handlarz.
To był jakiś taki kawał o jakichś psychicznie chorych i dwóch kotkach i oni nie wiedzieli, jak swoje koty odróżnić. Coś takiego było. No to był brzydki kawał. Znaczy szkoda tych kotów. O, kotek narysowany akurat. Ej, spokojnie, czuję, że wygramy tę grę. Zobaczycie. Dolores powinna pić, polać jej. O, maska przeciwgazowa naprawiona, super. Bardzo ładnie. Używamy tego? No, radio, ale to nie to. No w Tree of Life bardzo możliwe, że zagramy dzisiaj. Znaczy ktoś mówił, że serwery tam naprawiają, więc nie wiem. Pozbyć się całej broni. No dobra, my nie mamy broni palnej, więc spoko. To się może udać, naprawdę, to się może udać. Zobaczycie, że to wygramy. Czuję wygraną, przeczuwam wygraną. Zobaczycie. Minęło czasu od kąpieli i będziemy w masce przeciwgazowej siedzieć. To serio pomogło? Dobra, Dolores komplecik. Tego nie otwieramy spod podłogi. Tam zazwyczaj, kurde, jakiś aligator siedzi i to się tylko źle kończy. O nie, ona zbzikowała. Szaleństwo. No nie, Dolores, nie rób mi tego! Dolores straciła piątą klepkę. Niech pogra sobie w warcaby czy coś, poczyta książkę, no kurde. Przecież tak nie może być, że ona wykituje. Dolores, nie rób tego. Starsze panie to tylko siekierą. Xenoblade'a to ja nawet nie mam, Drixu.
O Jezu. Nie chcę handlować. O Jezu, jeżeli ona zeświruje, to będzie lipa. Niech idzie z bandytami porozmawia. O Jezu, Dolores, nie zepsuj tego. Nie zepsuj tego. O, błysnęła para ślepi. Dobra, nic nie robimy, może nic się nie stanie. Okej. Nie możemy jej pomóc, tam bestia uciekła. Książka. Co to jest Iron Brigade? Cały czas mnie o tym spamujesz. To jakieś gra na fale czy coś? Znaczy wiesz co, tutaj nie chodzi nawet o granie rekordu, tylko o to, żeby po prostu się uratować, więc jeżeli wygrana będzie w 20 dniu, to to jest wygrana, tak? A nie, że o tylko 20 dni w schronie czy coś. Także wiesz. Przetrwałem 83 dni, ale uratowali mnie wtedy? Chyba uratowali. Dawać mi tych! Nie, nie jemy grzybów. Gdzie są wojskowi? Kung Fury oczywiście, że oglądałem, to jest zajebiste. Dawać, dawać, dawać. O Jezu! Gdzie są żołnierze, bo mi zaraz ona zeświruje na śmierć. Dolores musi pić. O, dobra. Pogramy w warcaby, to powinno ją uspokoić. Nie, dobra. Odjebało jej totalnie.
Spokój i cisza w schronie zostały dziś naruszone, gdy Dolores nagle zerwała się z miejsca i zaczęła złorzeczyć stojącemu na stole radiu. I zepsuła radio. Nalegaliśmy, by wzięła głęboki oddech i usiadła. Radio nie było nawet włączone, ale Dolores upierała się, że słyszy dobiegające z niego głosy. Musiały chyba należeć do kogoś bardzo niegrzecznego, bo Dolores puściła w stronę pudła niezłą wiązankę słowną, przeplataną okrzykami w stylu nie dostaniecie moich puszek i jak śmiesz się tak wyrażać o mojej matce. Dolores wygrała kłótnię, roztrzaskując źle wychowane radio na podłodze. Dopiero wtedy usiadła spokojnie na swoim miejscu, rzucając nam pełne satysfakcji uśmiechy. Trochę to wszystko niepokojące, ale w obawie przed jej gniewem może lepiej przemilczeć całą sytuację i udawać, że nic się nie stało. Ty głupia prukwo. Może być Lipton. Niech ci żołnierze przyjdą. Kurde. Może jednak się tego nie uda wygrać? O kurde, grupa bandytów. Bandyty się do tego. Bandyty się dobijają. O Jezu, wesoła kompania. Nie, nie, bo oni nam wszystko zabiorą. No! Get out of here, motherfucker! No! Dolores zachowuje się nieobliczalnie. O, w Strife'a to ja kiedyś grałem. Tylko wiesz, jak ja odpalę mobę, to ludzie tutaj dostaną raka. Boże, gdzie są te żołnierze? Kto to są ci my, którzy obserwowali Dolores? No to wy jesteście, no. Boże. Coca-Cola czy Pepsi? Oczywiście, że Pepsi. Masakra. Masakracja.
No dobra, czuję, że to już teraz będzie. Teraz przyjdą żołnierze. Teraz będą żołnierze, uwaga! No nie, dobra. Jeszcze nie, ale już za chwilę, już wiem, że oni już tutaj idą. Już na pewno idą. Kurde, no. Gdzie oni są? Jest źle. Jest źle. Ja to też parę razy przeszedłem, no stary, proszę cię. A co, mam dyplom wydrukować, że ktoś przeszedł grę? No proszę cię. Stary, ogar, ogar, ogar. O porządnym posiłku. Znowu starsze panie? No ja bardziej wolę Pepsi niż kolę. Ale wiecie, kwestia kto co woli, no normalne. Woda. Boże, czy oni tu przyjdą? Chcą się wymienić. W dupę się pocałuj, nie wymieniaj. Żeby ona jeszcze nie była ześwirowana, to bym tak sobie spokojnie tutaj klikał, ale... Ja nie wiem, czy to nie przez te zepsute radio, tylko już po takim czasie to powinniśmy użyć tej książeczki, żeby te radio naprawić. Nie wiem, dlaczego to się nie robi samo. Znowu starsze babcie, no kurde. Wojsko chciało, żebyś był bez broni palnej. No ale to ja teraz... A no tak, ale to się nie pozbędę jej. A to jest racja, ty masz, kurde, rację. Bez kitu, ej, teraz to mnie oświeciłeś, oni nie chcieli, żebyśmy broń mieli. Kurde, no tylko to ja nie mam się nawet jak jej pozbyć. No shit. Koniec. Ona zbzikowała i uciekła? O, chyba tak. Ajajaj. Dziś rano ze smutkiem stwierdziliśmy, że Dolores zniknęła ze schronu. Niestety szaleństwo pochłonęło ją chyba zupełnie. Znaleźliśmy krótki liścik, w którym wytłumaczyła, że wyrusza na poszukiwanie swojego ojca i marzy o tym, by wziąć z niego przykład i nieść pomoc mieszkańcom pustkowia. Nie mamy pojęcia, co miała na myśli, ale będziemy za nią tęsknić. Powodzenia, Dolores.
61 dni nie udało się przetrwać. Może by się zepsuła, ale Falcon... No nie musiała, mogła, ale nie musiałaby. Ajajaj. Wydawało mi się, że uda się to wygrać. Wydawało mi się, że tę grę uda się wygrać, a tu niestety się nie udało. Niestety się nie udało. No i dupa. No i dupa i kamieni kupa. No i dupa blada. Ale było i tak fajnie. Myślę, że było spoko mimo wszystko. Także okej.